Znów pełno jej w gazie, jak wody w Niagarze. Dwa metry magary, kto to będzie, to żar. Solniczkę, pieprzniczkę na stole postawię. Ta zupa jest mdła, więc doprawię. Nie chcę ciebie jeść zawsze, nie schowasz się na dnie. Tak dużo wciąż ciebie tu jest. I wiem, że teraz nie patrzysz, więc chyba przepraszam. Nie chciałem jej więcej żreć.
Jutro znowu będzie pomidorowa, zrobiona z rosołu wczoraj. Wielki gaz stoi w kuchni, no zobacz, trzeba zjeść, co się będzie marnować. Jutro znowu będzie pomidorowa, zrobiona z rosołu wczoraj.
Kto, kto krzyczy najgłośniej? Uwaga, trzy, cztery.
Siemanko, z tej strony Letni, wpadliśmy do Helu, na Hel, tak naprawdę.
Dokładnie, jesteśmy tutaj, jechaliśmy bardzo długo, ale bardzo wielka radość jest w naszych sercach, dlatego że za chwilę zagramy koncert e, tutaj na waszej scenie, patrząc sobie na morze. U nas w Górach Świętokrzyskich e, nie ma takich atrakcji.
Mamy same góry, ale małe góry, bo są to świętokrzyskie, wiadomo. Tutaj macie piękny widok, dlatego go podziwiamy.
Stąd ta radość u nas. E, za chwilę przeniesiemy ją, spróbujemy się podzielić e, tą radością z publicznością, bo zaśpiewamy dla was e, nasze największe przeboje. Będziemy o pomidorowej śpiewać, będziemy o różnych innych rzeczach.
Hondzie na przykład.
E, tak,
Wszystko będzie tak jak trzeba, więcej chyba mówić nie trzeba.
dokładnie, zapraszamy serdecznie.
I bujamy się. Jak ktoś ma polo, to śpiewa. Audi to się nie sprawdzi. Każdy egzemplarz pokryty toną szpachli. Volvo jeździ zbyt wolno. By mieć je musisz mieć kredytową zdolność. Niezły troll, myślisz, że golf, a jednak to nie ten. O, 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 każdy zna go. Polo, Volkswagen. Pokażcie ręce! Jadę sobie polo, polo. Śpiewam sobie dam, diri, dam, dam, dam. Pali mnie za sporo, sporo. I dlatego jeżdżę tu i tam. Jadę sobie polo, polo. Śpiewam sobie dam, diri, dam, dam, dam. Tam za rogiem stoją, stoją. A ja na liczniku mam sporo.
Jak się czujecie na Helu? Bardzo dobrze. Słuchajcie, słyszałem taki wiersz od gościa, który tu przechodził niedawno i to idzie tak. Kto ma siłę, kto ma moc, może tańczyć całą noc. Kto ma siłę, kto ma moc, może tańczyć całą noc. Moja Honda szybsza niż wygląda. Mała utrudnimy moje jądra. Kiedy siadasz na miejscu pasażera, to trzęsą ci się cycki od subwoofera. Moja Honda szybsza niż wygląda. To co lubi każda napalona gąska. Wali prosto z mostu, zanim wejdziesz, ej, dorzuć się na farbę, baby. Ej, dorzuć się na rybkę, baby.
Ej, dorzuć się na kieliszka, baby.
Ej, dorzuć się na frytki, baby.